Wielu ludzi pierwsze co robią, jak grają w tą grę, to próbują dostać się jakoś do sklepu, ale pytanie jest jak? Na pewno nie idąc jak tamten typ. Najlepszym sposobem jest jadąc lub płynąć łódką. Jadąc można traktorem, płynąć tam tą łódką, która znajduje się tu tam. Ale dzisiaj zajmiemy się oto tym motorem. Od razu mówię, że on bardzo lubi gasnąć, jak nim stoimy zbyt długo, więc no najlepiej zawsze go trzymać w ruchu. A paliwo, do którego używamy do tego motora, nazywa się Two Stroke Fuel, które możemy znaleźć też w sklepie. Tutaj odkręcamy to i możemy tutaj lać. Motor jest ogólnie bardzo łatwo odpalić. Po prostu podchodzimy tutaj, kucamy. Tutaj, żeby ten dzyndel wskazywał na tutaj do góry. Robimy to lewym przyciskiem myszy. Wchodzimy, klikamy Enter. Stojak podnosimy. Klikamy to parę razy, aż się odpali. O. No i co? No i jedziemy. Więc dziękuję za oglądanie bardzo serdecznie. A następny film raczej będzie o tamtym traktorze.